Cześć kochani, Chcia-, chciałabym się z Wami podzielić e, takim fragmentem, który z Biblii, e, który czytałam nieraz, ale tak naprawdę chyba nigdy nie miałam takiego poznania jak e, teraz. I to jest fragment z Ewangelii Mateusza, na pewno każdy go zna, e, kto czytał kiedykolwiek e, Biblię. Mm, I to jest tak od dwudziestego czwartego wersetu. E, Nikt nie może dwóm panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego będzie miłował, albo jednego będzie się trzymał, a drugim pogardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. I wiecie, ja to zawsze rozumiałam tak, że no nie możecie po prostu, nie możecie, bo Bóg się nie zgadza i to jest niezgodne z wolą Boga i tak dalej, ale nie widziałam tego głębiej, że tak naprawdę o coś innego tutaj w ogóle chodzi. I dalej jest napisane tak: dlatego mówię wam, nie troszczcie się o wasze życie, co będziecie jeść albo co będziecie pić, ani o wasze ciało, w co będziecie się ubierać, gdyż życie nie jest czymś więcej, czy życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż ubranie. Spójrzcie na ptaki nieba, że nie sieją ani nie żną, ani nie zbierają się, yy, przepraszam, nie zbierają do spichlerzy, a jednak wasz Ojciec Niebieski żywi je. Czy wy nie jesteście o wiele cenniejsi niż one? I któż z was, martwiąc się, może dodać do swojego wzrostu jeden łokieć? To jest też niesamowite, bo to zachęca właśnie do tego, żeby się nie martwić. Tak naprawdę tutaj Bóg chce uwolnić człowieka od takiego stanu, gdzie na przykład, nie wiem, czy mieliście taką sytuację kiedykolwiek właśnie w życiu, że ktoś wam proponował coś, ale wy czuliście albo mówił wprost, że to nie jest zgodne, że to, co mówił, w ogóle nie było zgodne z waszym sumieniem, z waszym, z waszymi przekonaniami, z waszymi wartościami i albo na przykład nawiązywało do kłamstwa, albo do jakiegoś in, jakaś była w tym inna ukryta intryga, albo cel, albo cokolwiek takiego, wiecie, no dla was um, niezgodnego z wami, tak, jako nowe stworzenie w Chrystusie. No i właśnie tutaj Bóg mówi o takich między innymi sytuacjach, gdzie będziecie stali między właśnie wyborem polegania na człowieku z taką nadzieją, że on właśnie gwarantuje wam w jakiś sposób jakiś zysk, jakąś korzyść, jakiś cel możecie z tą osobą osiągnąć, czy cokolwiek, pracując dla tej osoby, tak? Możecie sobie tutaj wstawić cokolwiek i to jest mowa właśnie o takich sytuacjach, że po drugiej stronie tego jest Bóg, który jest um, Na, na wielu, wiecie, w wielu miejscach Biblii jest napisane, że On się troszczy o nas i o nasze potrzeby i że On wie, czego my potrzebujemy. I to jest kluczowe właśnie i tutaj się o to rozchodzi, żeby człowiek był spo-, spokojny i jeżeli na przykład dalej boi się człowieka, dalej polega na tym człowieku, dalej za-, zakłada, że tylko ten człowiek jest dla niego jakąś szansą, jakąś nadzieją, czy dane miejsce, czy dana firma, czy dane po prostu cokolwiek. I zapomina właśnie o tym, że to Bóg jest e, życiodajny i tak naprawdę zapewnia nam wszystkie potrzeby, które mamy, zapewnia, zaopatrza wszystkie potrzeby, no to wtedy my nie możemy służyć jednocześnie Bogu i mamonie i to jest tylko tyle i to będzie przynosić tak naprawdę zniszczenie do naszego życia w perspektywie, dłuższej perspektywie czasu. Przyniesie rozczarowanie, przyniesie ból, przyniesie bardzo dużo wyrzeczeń, gdzie my będziemy niespójni wewnętrznie. A żaden człowiek, który wewnętrznie ma taką walkę w sobie, że kurczę, robię coś, czego, z czym się nie zgadzam, robię coś, co jest po prostu nieuczciwe, co jest, co, co nie powinno, nie powinienem tak robić, nie chcę tak robić, no to każdy taki człowiek będzie stał właśnie w takim, wiecie, pomiędzy jedną, pomiędzy Bogiem, a pomiędzy właśnie mamoną i tak naprawdę ten jego wybór będzie podyktowany właśnie tym, tą mamoną koniec końców, bo, albo jakąś korzyścią, zazwyczaj finansową, albo inną, bo różne korzyści mamy w takich sytuacjach. No i też tutaj oczywiście dalej można wejść w temat, jak człowiek jest zawodny i tak dalej, i tak dalej, ale to już jest głębsza analiza. No i dalej jest napisane, i którzy z was martwiąc się, to już chyba czytałam, a ubranie dlaczego się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną, nie pracują ani nie przędą. A mówię wam, że nawet Samolon, Samo, Salomon, przepraszam, w całej swojej chwale nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc trawę polną, którą dziś jest, która dziś jest, a jutro zostanie wyrzucona do pieca, Bóg tak ubiera, czyż nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? No właśnie. Nie troszcie się więc, mówiąc, cóż będziemy jeść albo co będziemy pić, albo w co się ubierzemy, bo to wszystko poganie zabiegają. Wie bowiem wasz Ojciec Niebieski, że tego wszystkiego potrzebujecie. To jest taka, wiecie, obietnica, która ma dać poczucie bezpieczeństwa i uchronić nas przed tym, żebyśmy polegali właśnie na człowieku i na tym, co on nam oferuje, kosztem tego, co możemy stracić.
I to nie są właśnie materialne rzeczy, ale właśnie wewnętrzne rozdarcie, wewnętrzne takie królestwo podzielone tak naprawdę, które prędzej czy później, Biblia mówi, upadnie. Co to znaczy? To znaczy tyle, że tak naprawdę będziemy cierpieć. Będziemy cierpieć i tylko tak naprawdę ufając Bogu, tylko Jemu i tylko w Nim widząc e, prawdziwe zaopatrzenie, będziemy od tego wolni. Będziemy wtedy szczęśliwi, bo człowiek, który jest spójny sam w sobie, jest też szczęśliwym człowiekiem. I te obietnice Boga, one nie są puste. To nie jest tak, że my podejmiemy decyzję, na przykład nie chcę tak funkcjonować, nie chcę kłamać, nie chcę żyć w niezgodzie z samym sobą i mamy gwarancję tego, że Bóg się o te rzeczy zatroszczy, które my możemy potencjalnie stracić właśnie w tej sytuacji. Hmm. Gdzie ja skończyłam? Hmm. Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. I właśnie to jest puenta tego wszystkiego, o tym, co tutaj, o czym wcześniej mówiłam. Dlatego nie troszczcie się o dzień jutrzejszy, gdyż dzień jutrzejszy sam się zatroszczy o swoje potrzeby. Dosyć ma dzień swego utrapienia. I to jest tekst, słuchajcie, niesamowicie uwalniający, niesamowicie taki dający spokój, pokój. I jest to też wskazówka do tego, że żeby podjąć właśnie słuszne, słuszną decyzję w każdej sytuacji, nawet kiedy właśnie nam się wydaje, że no, ucieka nam szansa taka. No nie, nie ucieka nam żadna szansa, bo mamy Boga, mamy Jezusa, także mamy wszystko. I On się zatroszczy. To nie są słowa na wiatr. Dziękuję Wam za uwagę i życzę Wam dobrego wieczoru.